Największa frekwencja wśród 50-latków. Młodzi wyborcy z drugim wynikiem. Zgodnie z sondażem Exit Poll największą frekwencję odnotowano w grupie wiekowej 50 do 59 lat, 74,5% 50. Łatkowie najczęściej głosowali na Rafała Trzaskowskiego, 36,5% i Karola Nawrockiego, 35,6%. Na drugim miejscu pod względem frekwencji znaleźli się wyborcy w wieku 18 do 29 lat, zagłosowało 72,8% z nich. W tej grupie wyborców najlepszy wynik uzyskał Sławomir Mentzen, 36,1% i Adrian Zandberg, 19,7%. Najrzadziej z prawa do głosowania korzystali seniorzy, ponad 60 lat, z których głosowało 59,3%. Największym poparciem w tej grupie cieszyli się Karol Nawrocki, 44,8% i Rafał Trzaskowski, 42,6%. Frekwencja wśród wyborców w wieku 30 do 39 lat wyniosła 68,8%, a wśród tych w wieku 40 do 49 lat 66,8% 30. Łatkowie największego poparcia udzielili Mentzenowi 26,2% i Trzaskowskiemu 20,9%, a 40. Łatkowie Trzaskowskiemu 33,8% i Nawrockiemu 26,5%. Kobiety częściej głosowały na Trzaskowskiego. Wyższa frekwencja w dużych miastach. Pod względem płci różnice we frekwencji, według sondażu, są nieduże. W wyborach wzięło udział 67,1% kobiet i 66,4% mężczyzn uprawnionych do głosowania. Kobiety najczęściej głosowały na Trzaskowskiego 33,8%, a mężczyźni na Nawrockiego 27,9%. Z badania wynika ponadto, że najwyższą frekwencję odnotowano w miastach powyżej 500 tysięcy mieszkańców, wyniosła ona 76,1%. Najniższa była na wsiach, gdzie do urn poszło 64% wyborców. W miastach powyżej 201 tysięcy mieszkańców zagłosowało 73,5% uprawnionych, w miastach powyżej 51 tysięcy mieszkańców 67,6%, a w miastach do 50 tysięcy mieszkańców 64,6%. W miastach, zarówno w aglomeracjach powyżej 500 tysięcy mieszkańców, jak i w mniejszych ośrodkach, zwyciężył w niedzielę Trzaskowski. Na wsiach lepszy wynik miał Nawrocki. Według Exit Poll frekwencja w wyborach w całej Polsce wyniosła 66,8%.
Do drugiej tury przeszli Rafał Trzaskowski z poparciem 30,8% głosów i Karol Nawrocki z 29,1%. Kolejne miejsca zajęli Sławomir Mentzen 15,4%, Grzegorz Braun 6,2%, Adrian Zandberg 5,2%, Szymon Hołownia 4,8% i Magdalena Biejat 4,1%. Marek Zluwłas, KS Info.